Sonia, jak wygląda twój kontakt z Dominiką? Teraz.
Nie ma go tak naprawdę. Jakby straciłyśmy kontakt. Myślę, że może tak jest lepiej, bo gdzieś Dominikę zupełnie inaczej odebrałam w życiu prywatnym niż w hotelu. Pomogłam jej ewentualnie z tym, bo ostatnio straciła niestety konto. No to ja nie chciałabym się w takiej sytuacji znaleźć, więc wyciągnęłam do niej pomocną dłoń, gdzieś tam publikując tą informację, ale nie chciałabym mieć z tą osobą kontaktu.
A co sądzisz o jej zachowaniu? Ja się z tobą nie przytulę. W sytuacji, kiedy ona 3 razy chciała cię wyrzucić, ty ją wyrzuciłaś i po prostu laska się obraziła.
Tak, no i niestety muszę to powiedzieć. To był taki pierwszy moment, w którym mogliśmy zauważyć prawdziwą twarz Dominiki, bo tego widzowie też często nie wiedzą, ale jakby Dominika w życiu prywatnym jest zupełnie inną osobą i no to było słabe, bo to była tylko gra, no ktoś musiał odpaść, jakby kogo miałam wyeliminować? Atę, z którą przyjaźnię się do teraz i to jest naprawdę szczera znajomość, czy Magdę, z którą dogadywałam się w hotelu, tak? I sądziłam, że to będzie przyjaźń.
A co sądzisz o zakończeniu miłości Dominiki i Bartka po oddaniu kluczyka?
<laughs>
Wiem więcej niż wy.
Jakby myślę, że to
Kolejny raz pokazała swoją prawdziwą twarz przed wami?
kolejny raz pokazała swoją prawdziwą twarz. Może nie będę się w to zagłębiać i wchodzić w to publicznie. Mam nadzieję, że Bartek będzie miał odwagę i publicznie powie o tym, jak Dominika go potraktowała.
To skupmy się na czymś innym. Jak podoba ci się jej piercing? Bo jest dość odważny, jest go dużo i dla mnie jest go za dużo. Nie wiem, jakie ty masz zdanie na ten temat.
A czemu mam tyle pytań o Dominikę? <laughs>
2 minuty. <laughs> 2 minuty z Dominiką i Sonią.
Generalnie tak.
No jak ci się podoba ten piercing?
<laughs> Wiesz co, jakby ja sama bym sobie nigdy w życiu nie zrobiła kolczyków na twarzy, ale ty też je masz, więc...
Okej, ale ja mam tu, ona ma tu. Ona ma tego dużo i mi chodzi o to, że tam jest...
Tak, jakby Dominice to pasuje, bo ona jest przez to taka wyjątkowa i
Okej, ale ja pytam, czy ci się to podoba. A nie, czy jej pasuje, czy nie pasuje.
ja osobiście u niej, osobiście jej to pasuje, ale ja bym sobie w życiu tego nie zrobiła, mi by się to nie podobało.
Okej, w takim razie podsumuję, nie podoba jej się.
Nie podoba mi się to, no.
<laughs>
Ale to jest wyjątkowe, no.